Cześć! Ała. Cześć, to znowu ja, Rozetka LPS TV. I strasznie, strasznie, strasznie się cieszę, że mogę Wam zaprezentować do końca grupę i Bernasia, moją świnkę morską. Tylko świnkę morską na końcu. Mogę Wam pokazać, jak ją głaszczę, ale to nie wiem, czy się nam uda to pokazać. Na razie po prostu pokażę Wam moje wszystkie osoby z grupy. I na tytule oczywiście już przeczytaliście, jak ta grupa się nazywa. No, oczywiście, bo no po prostu zaczynamy. To jest Berengar, ma czerwony magnesik. Tak. I teraz będę pokazywać też te osoby z grupy, które pojechały ze mną do babci. I jest on z grupy numer 6, tak? Berengar jest numer 6. No dobra, to teraz już odkładamy Berengusia. Daffy ma małą dziurkę. Jest on numer 5 z grupy. O Boże, <laughs> przewracają mi się te postacie no trochę. No ale, o Jezu, znowu. No czy ja jestem? Daffy, proszę cię, bądź grzeczny do filmiku. No dobra, <laughs> nie no dobra. Po prostu Daffy tak się przewraca, bo ma takie nóżki i tą dziurkę. No. Więc Daffy'ego jeszcze nie znacie, ma tutaj taki wyryty znaczek LPS. Ja mogę wam to zaprezentować, tak. Tutaj. No. Tak właśnie wygląda Daffy. Cześć! Daffy się wygłupia spokojnie. Więc teraz odkładamy Daffy. I tu Mikołaj, numer 7. Bardzo ładny piesek, tak w ogóle mi się podoba. Ma małą dziurkę. Jest on strasznie piękny. No. Bardzo, bardzo, bardzo się mi podoba ten piesek. Dostałam go od babci. Mogę pokazać też jego znaczek LPS. Tutaj ma taki wyryty jak Daffy. O, właśnie trochę przybliżam. No dobra, to Mikołaj już odchodzi. Ojej. Te figurki mi się przewracają. Fionka, piesek Rozetki, bardzo mi się podoba. Jego, znaczy to nie jest pet shop i nie ma w ogóle znaczka LPS, tylko po prostu wzięłam go sobie z jakichś klocków, czy tam jakiegoś zestawu z Barbie. No ale teraz nie o takich zestawach, tylko po prostu o grupie pet shopów. No dobrze, więc Fionkę już odkładamy, bo Fionka nie ma nic do powiedzenia oprócz...
Ósma sawana, która się jeszcze nie zaleczyła od demy. Mogę wam to pokazać. Strasznie brzydkie łapy. Przepraszam, ale ona już jest stara. No, ma szary magnes, pewnie każdy ją zna z Popular. Ja ją tutaj odsunę, tak. No i ma szary magnes. Nie chce mi się dłużej przytrzymywać tego filmu, więc po prostu pa. Diamond, śliczny jamnik, ma dziurkę, ją znacie, więc tamte będę pokazywać trochę szybciej. To jest Mercedes, ma dziurkę i wygląda tak. Dziękuję. Ma takie gwiazdki, przecież je znacie. No ma dziurkę, no i nie mam nic więcej do powiedzenia jak to. Oraz nasza ulubiona postać z filmu, Rozetka, ma dziurkę, jest to oraz Skinny Sparkle Spaniel. Tak, Skinny Sparkle Spaniel, czyli że to jest magiczny i ma gwiazdki. I jeszcze chcę powiedzieć, że będę tam pisać. Dobra. I to tyle w tym filmiku. Dziękuję za obejrzenie w ogóle filmika. Chcę, żebyście już się ze mną pożegnali. Papatki. No, więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Zostawcie subskrypcję, komentarz oraz łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Oczywiście pojawię się w następnym odcinku, ale obiecałam Wam, że jeszcze zobaczymy Bernasia, więc zapraszam. Tak, to jest Bernaś, moja świnka morska. Mogę go tutaj odpiąć. O, poczekajcie, ja go, żeby nam tu nagle nie wyskoczył z klaudy. Co, kochanie? Pewnie go nie pogłaszczę, bo się boję, że mnie ugryzie. Ale spróbuję. O. No dobra. Więc zapraszam do rozetki. No to wszystko. Dziękuję w ogóle za to, że obejrzeliście mój filmik. Mam nadzieję, że lubicie mój kanał i w ogóle bardzo się cieszę, że go oglądacie. No i ja po prostu chcę powiedzieć już pa, pa. Dziękuję, że jesteście w ogóle, drodzy widzowie. Już się z wami żegnam. Pa, pa. Ten film trwa 6 minut.